Napisała do ciebie koleżanka na Messengerze. Wszystko bez sensu, chyba zrobię sobie krzywdę. Co robisz w takiej sytuacji?
No to na początku staram się y, skontaktować z tą koleżanką, zadzwonić do niej, napisać, y, co się dzieje. Jeżeli nie dostaję od niej odpowiedzi zwrotnej, to zaczynam pisać do jej mamy, rodziców, żeby sprawdziła, czy wszystko u niej w porządku wytłumacz- i wytłumaczyła całą sytuację. No ewentualnie, jeżeli uda mi się, do... odbierze ten telefon, to porozmawiać z nią, co się dzieje, no i te, również poinformować po prostu jej rodziców.
Rodzice nie odpisali nic i nie odpisują. Może są w pracy.
No to wtedy jadę tam po prostu.
Jedziesz tam. Uprzedzałabyś kogoś?
Tak, rodziców moich.
Dobrze, z rodzicami najlepiej było pojechać, nie?
Tak.
Dobrze, super. Mamy jeszcze pytanko?
Mamy, pewnie, że mamy. Dobra, yy, nie było tego.
Dobra.
Yy, tylko, że jak ja to zadam, to będzie tak, jak ja bym to mówił, nie?
Co, no to, co, to mną zmień na Dawidem.
Dobrze. Yy, co najbardziej utkwiło w twojej głowie po dzisiejszej rozmowie z Dawidem?
Najbardziej utkwiło mi w głowie to, że jakby nie śmiać się z innych, z tego co mówiłeś właśnie, że żeby się nie śmiać, jak ktoś właśnie coś, no tą depresję.
Bo można mu zrobić dużo, dużo, dużą krzywdę, tak?
O to, żeby,
Dla, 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 dla osoby coś, dla osób, co się śmieją, to nic takiego, może to straszne konsekwencje spowodować, tak?
no żeby, tak, no, żeby nie wypominać komuś właśnie, tak jak tutaj się koleżanka prze, przejęzyczyła, no to od razu się zacząłem śmiać, no ale żeby po prostu tego nie wypominać, no bo to takie, no bo tu się przejęzyczyła, no i tak jakby już tak, już się zacząłem z tego śmiać.
Czego nie wypominać? A, dobrze, dobrze, żeby się nie śmiać z tego, bo każdy się może przejęzyczyć.
No tak.
Pierwszy raz robisz coś takiego, że zadajesz pytania, kolega cię nagrywa, jest to stresujące i dla każdego z was, jak coś robi pierwszy raz, jest to na pewno stresujące i jak ty robisz, to nie chciałbyś, żeby ktoś się z ciebie śmiał, tak?
No tak, no tak.
Chociażby. No właśnie. Czyli to jest no, empatyczne podejście. Bardzo dziękuję ci, Rafale, za odpowiedź.
Ja też również.
Witam bardzo serdecznie. Nadajemy z M B. Jeszcze raz, jeszcze raz. No i śmiejecie się ze mnie, ja, ja się speszę.
Nie, to będzie właśnie większy luz, nie?
Ja się speszę. A, większy luz, dobry jest.
A, to jeszcze raz się...
Dobra, większy żarcik. Dzień dobry, nazywam się Dawid Muchlewicz, jesteśmy w M D P Frydrychowice. Poproszę każdego o przedstawienie się. Jak masz na imię, w której jesteś klasie lub ile masz lat, jak długo jesteś w młodzieżowej drużynie pożarniczej O S P Frydrychowice. Kuba, zaczynasz i podajesz dalej.
Dobra, y, Kuba...
Nie trzymaj z góry. Nie, tak, tak trzymamy.
Y, o, Kuba Babiński. Jakie było drugie pytanie?
Do której klasy chodzisz albo ile masz lat?
Y, szesnaście. W M D P Frydrychowice działam od jedenastu lat.
Co szesnaście? No ty to musisz na wzór konspekt. Jeszcze raz. Mam na imię Kuba, chodzę do...
Teraz jest jedenasty rok. Tak było na tym kwitku, co mi dawałeś do szkoły w podstawówce.
Je, jeszcze raz.
Jeszcze raz, no.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ile razy tak będę musiał? Dobra. Musisz pierwszy wzór konspekt. Musisz dać przykład.
Aha, dobra.
Jesteś teraz, słuchaj, liderem, nie, liderem grupy.
Co powiem, to powiem.
Lider, nie, no już, nie, nie, no już on, on musi klasę pokazać, bo, bo mi...
Cisza, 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 cisza.
Teraz się stresuję.
Cisza, teraz ja też. Dobra. Witam bardzo serdecznie z M D P Frydrychowice. Zapraszam do... Teraz też mi nie wyszło, widzicie? Na luzie. Jesteśmy w M D P Frydrychowice. Mój adiutant Kuba. Zadanie jest takie, żeby się przedstawić, jak masz na imię, ile masz lat i jak długo jesteś w M D P. Startujemy.
Kuba Babiński, szesnaście lat, jedenasty rok teraz w M D P Frydrychowice działam.
Super.
Piona.
Stanisław Paździor, trzynaście lat, siódma klasa, dwa lata w M D P.
Mam na imię Kamil Studnicki, mam dwanaście lat. Jestem w młodzieżowej drużynie pożarniczej, chodzę od trzech lat.
Mam na imię Patryk Ogiego, jestem w czwartej klasie, mam dziesięć lat.
Ile lat jesteś w M D P?
Trzy lata.
Nie, zas-, nie, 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 nie chcę, Michalinka? Jak nie chcesz, to nie. Ale... No, lecimy.
Mam na imię Amelia, jestem w siódmej klasie, mam czternaście lat i nie wiem ile.
Super, i lecimy dalej.
Mam na imię Liliana, mam siedem lat, chodzę do pierwszej klasy.
Ile tutaj jesteś? Kiedy się zapisałaś?
Nie wiem, nie wiem. Jestem Emilka Nycz, chodzę do pierwszej klasy, skończyłam siedem lat, ale jestem dalej w pierwszej klasie.
Przekaż dalej tutaj ko-, koleżance z tyłu, bo jest, są jeszcze dwie osoby za wami.
Mam na imię Nikola Orkisz, w straży jestem dwa lata, mam siedemnaście lat.
No to ja jestem Dominik Rakowski, też mam siedemnaście lat jak koleżanka, w straży od chyba pięciu lat, jak mi się dobrze wydaje.
Jestem Natalia Zając, chodzę do szóstej klasy, do M D P chodzę od ponad roku.
Jestem Anna Cieciak, chodzę do drugiej klasy liceum. Od, y, w M D P jestem około cztery lata.
Jestem Bartek Gałuszka, w M D P jestem od pięciu lat i mam piętnaście lat.
Jestem Gabryś Gałuszka, mam szesnaście lat i od M D P jestem odkąd pamiętam, nie powiem ile dokładnie.
Tyle co ja.
Czyli, przypomnij?
jedenaście.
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 Kurczę. Weterani.
Jestem Rafał Pochopień, mam szesnaście lat, w straży, w M D P jestem tak od około trzech lat i chodzę do drugiej klasy zawodówki.
To się teraz branżowa nazywa, nie?
Jestem Jasiek Orkisz, mam prawie szesnaście lat, chodzę do pierwszej klasy zawodówki i w M D P jestem od około czterech lat.
Jestem Dawid, mam szesnaście lat i w M D P jestem od ośmiu lat.
Jestem Wiktoria Studnicka, mam piętnaście lat i w M D P jestem około dwa lata.
Jestem Sandra, mam piętnaście lat i w M D P jestem od pięciu lat.
Jestem Patrycja, mam piętnaście lat, w M D P jestem dwa lata.
Jestem Julia Szukis, mam około piętnaście lat, a w M D P jestem też około pięciu.
Jestem Julia Łata, w O S P jestem od roku, mam trzynaście lat.
Jestem Natalia Sopicka, mam trzynaście lat, a w M D P jestem około roku.
Dziękuję za piękne przedstawienie.